Witam serdecznie. Spotkamy się tu dzisiaj z okazji 20-lecia jarmarku nad Jeziorem Ogórkowym. Przygotowaliśmy szereg, uważam, ciekawych atrakcji dla dzieci. Przede wszystkim mamy strefę dla dzieci z dmuchańcami, z cyrkiem. Jutro również przyjeżdżają kolejne atrakcje. Jest ścianka spinaczkowa, jest bungee, strefa warsztatów dla dzieci i animacji przeróżnych, również organizowanych przez naszych głównych sponsorów. Jeśli chodzi o gastronomię, to na pewno nikt nie wyjdzie stąd głodny. Przede wszystkim wioska ogórkowa z lokalnymi przysmakami, z tradycjami i oczywiście strefa gastronomiczna, gdzie naprawdę jest bardzo dużo stoisk. Naszych gości zapraszamy pod ogromną wiatę, gdzie można sobie odpocząć, coś zjeść, wypić i spędzić miło czas.
Wtem za sprawą jakichś czarów z wszystkich targu zakamarów biegną tłumnie kaliszanie. I panowie oraz panie biegną ulicą podwórkiem, zachwycając się ogórkiem. Musiał na to wpaść czarodziej, by warzywo topić w wodzie. Dobry musi być, a zalisz słynie zeń pomorski Kalisz.
Przez największe skrzyżowanie idzie miłość, idzie miłość, idzie miłość, miłość. Najważniejszą idzie z dróg. Wołajcie, krzyczcie na jej cześć, niech żyje miłość, życia treść, niech żyje miłość, niech żyje miłość. Na całe gardło krzyczcie tak, niech żyje miłość, jeszcze raz, niech żyje miłość, niech wiecznie trwa, la, la, la. Może inne są piękniejsze, na pewno są. No ale powiedz sam, no ale powiedz sam, kto ma tyle wdzięku, co ja, wdzięku, co ja, no kto ma? Powiedz sam, kto taki uśmiech ci da, uśmiech ci da, jak dam ja.
Nie polubię cię, jak Wiedzieć prościej, zbliżysz się o krok, poratuje kości. Nie polubię cię w tej koszuli ostrości. Zbliżysz się o krok, poratuje kości. Na 5 ulicy znikaj. 2, 3, 4, 5, raz, 2, 3, 4, 5. Nie będzie dziś walczyka. 2, 3, 4, 5, raz, 2, 3, 4, 5.
A ty ze mną dzisiaj tańcz, jeśli jutra nie ma. I wszystko jest na tak, kiedy się pozbieram. Bo chcemy tylko tańczyć, więc tańczmy co noc. Niech patrzy na nas każdy, już tańczmy co noc. A ty ze mną dzisiaj tańcz, jeśli jutra nie ma. I wszystko jest na tak, kiedy się pozbieram. Bo chcemy tylko tańczyć, więc tańczmy co noc. Niech patrzy na nas każdy, już tańczmy co noc.
Przede wszystkim jeszcze jutro bardzo ważna ceremonia zatapiania i wyławiania ogórków, połączona ze spektaklem teatralnym Zielona Rewolucja, w którym występują nasi mieszkańcy, uczestnicy zajęć Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury oraz goście.
Od 20 pan lat pilnuję, żeby te ogórki kiszone naszym mieszkańcom i zaproszonym gościom smakowały.
Na straganie, na kaliskim są warzywa przede wszystkim. Dumnie prężą swoje lico, może kogoś tym zachwycą?
Baczność wiara, stać w szeregu, przygotować się do biegu. Zaraz wyścig się odbędzie, kto straganu królem będzie. Chociaż bardzo sobie życzę, żebym ja stał na tym szczycie.
Ejże, chwila, pomidorze, każdy dzisiaj wygrać może.
Z twoją tuszą? Idź na frytki. Ja z figurą celebrytki.
Ja i moi bliscy. Nagle ciemność, ciemność widzę. Teraz ciut się tylko wstydzę. Lecz wtedy spanikowałem i ze strachu bardziej zielony się stałem. Gdy nadeszła nasza pora, beczka siup i do jeziora. Ile czasu tam leżałem, nie wiem, bo hibernowałem. Otoczony beczką czule, tak jak Sławosz w swej kapsule. Wtem do beczki promień wleciał, sen natychmiast gdzieś uleciał. Beczka stoi wydobyta, więc i ja się z wami witam.
To już chyba piąty.
Trzeci. Doskonałe ogórki, takich w życiu nie jadłem.
Czyli korniszony wyrzucamy, korniszony wyrzucamy.
Korniszony są niezdrowe.
Wierzę w to, że gdyby bieg był po wyłowieniu beczek, no to myślę, że najgorszy wynik byłby w granicach 3 minut na 5 km.
I tutaj trzymamy pana burmistrza za słowo. Słuchajcie. Poszły! Może nie konie po betonie, ale wspaniali biegacze. Przebranych tutaj ludzi, piękna para. Panie burmistrzu, no chyba nie ma pan wątpliwości, że tutaj pierwsze miejsce się należy.
Tak, potwierdzam, pierwsze miejsce, naprawdę wspaniały strój.
Pięknie to się zdarza. Kochani, no i teraz te emocje! Machamy tutaj do wszystkich! Kaliski Ogórek, jarmark nad Jeziorem Ogórkowym 2025!
Zabierz mnie do swojej łodzi, posadź obok, blisko tak. Pozwól, zanim mi odmówisz, sama jeszcze nie wiesz przecież jak. Trzeba zawsze trochę czasu, kilka chwil, by odnaleźć się.
Razem łatwiej znaleźć zgubę, w oczy zajrzeć mimo łez. Tylko tego trzeba, tego tylko chcę. Jednej chwili, którą wierzysz. Bo tylko tego trzeba, tego tylko chcę. Jednej chwili, którą wierzysz, która zmienić może świat.
It's almost time, I'm getting ready. Somehow I'm not where I need to be now. This repetition is getting crazy. Missing puzzle. All that I am, I'm half, I'm half, half the man I used to be. I'm half, I'm half, I'm half, I'm half, I'm half the man I used to be. I cannot take it any longer. This misconnection is getting stronger. I cannot take it any longer. This misconnection is getting stronger, stronger day by day.
Powiedz, jak pokonać w sobie gniew i lepszym się stać. Dokąd iść, gdy nie ma dokąd pójść i skąd
Nadzieję brać, zamigotał świat. Tysiąc nowych pytań, słońce świeci nocą, coraz więcej ludzi. Oceń mnie, bo tracę sens. Teraz, gdy w ruchomych piaskach tonę i kiedy cała przeszłość przed oczami, rozumiem, rozumiem swój błąd, lecz cofnąć się nie mam szans. Kiedy ziemia niknie pod nogami i gdy już wiem, że mogłam wszystko zmienić, rozumiem, rozumiem swój błąd, lecz za późno już.
Dla tych, co mają jest brud, dla tych, co wiernie czekają. Ten uśmiech słodki jak miód, słowa, co siły dodają. Niby daleka, czuła jak matka, raz jak podlotek, raz jak prababka. Jak żyć w co wierzyć, co jeść, dzięki pani już wiem. Widziałam panią wczoraj, widzę panią od nowa. Zakłopotany gość wydukał ledwo dwa słowa. Raz był jak Polak, raz blady jak ściana. Trafiony celnie, wreszcie padł na kolana. I teraz pani już wie, kogo chce bardziej niż mnie. Droga pani z telewizji, co wieczór cała grzeby tak dzielnie pani. Bój toczy srogi za oponami, jak brakuje mi słów. Droga
Pani z telewizji, niewielki uśmiech na nie jestem w stanie. Z angielcem odejść później choć na pamięć, bo tego tych trudnych słów. Droga pani z telewizji, co wieczór cała drży, gdy tak dzielnie pani bulgocze z nogi za wagonami, aż brakuje mi słów. Palce pani niczym tygrys, lecz trafia wstyd, że te łby nad wyraz krzepko. Okłada pani własną piątą klepką, a potem chowa ją znów. Moi kochani, łapki w górę! Dla tych, co mają już próby, dla tych, co wiernie czekają. Ten uśmiech słodki jak miód, słowa, co siły dodają. Niby daleka, czuła jak matka, raz jak powrotek, raz jak krawatka, jak żyć w co wierzyć, co jeść, dzięki pani uśmiech. Droga pani z telewizji, co wieczór cała drży, gdy tak dzielnie pani bulgocze z nogi za wagonami, jak brakuje mi słów. Wielki pani obiektywizm zapewne sprawia, że tak celne są pytania, lecz nie znam wciąż własnego pani zdania, choć cała zmieniam się w słuch, choć cała zmieniam się w słuch, zmieniam się w słuch.